Dzień dobry. Genowefa Pazdera chciwa do usług. Szybkie, łatwe i skuteczne egzekwowanie długów.
Ale zaraz, to chyba jakaś pomyłka.
Tomasz Maliniak zamieszkały przy ulicy Tuniowej trzydzieści siedem przez trzy. Syn Tomasza i Marianny?
Yy, tak.
Widzi pan, wszystko się zgadza, nie ma mowy o żadnej pomyłce.
Halo, proszę stąd wyjść, wzywam policję.
Co za pokolenie, taki nerwowy. Pięć, sześć, siedem, sześć, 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 dziewięć, dziewięć, siedem. Komisariat numer sześć. Dziś przyjmuje aspirant Kowalski.
Dzwonię.
Widzę.
Ale o co tu chodzi?
Jest pan zadłużony na kwotę
Jakie długi? Ja nie mam żadnych długów.
sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset trzydzieści pięć groszy, wakacje w Tajlandii. pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, nowe Nintendo. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć energetyki plus koszty za N F Z plus moja prowizja, czyli łącznie trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy.
Ile?
Dla pana będzie rabacik dziesięć procent.
Jaki rabat? Nie zgadzam się.
Nie chce pan rabatu?
Nie no, chcę.
Tak myślałam, teraz wychodzi trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset.
To jest rozbój w biały dzień.
Ja niczego nie rozbijam, ale pan to ma rozmach. Zarysowane Audi A trzy R S, muzealna waza z chińskiej porcelany i nowa elektryczna hulajnoga sąsiada.
Ale to nie ja.
Słucham i proszę mi tu więcej nie kłamać.
Ja. Ja żądam adwokata.
Dzień dobry. Krystian Jachemski, Kancelaria Prawna. Tanio, szybko i przyjemnie. Wyciągniemy cię z każdej sytuacji. Czy mogę pomóc?
Z nieba im pan spada, w panu cała moja nadzieja. Niech pan mnie ratuje przed tą straszną kobietą.
Czy dobrze słyszę?
Yy, przed tą straszną zapłatą.
Przejdźmy do rzeczy.
Widzi pan, jakiś czas temu wziąłem taki malutki, mały, całkiem nieduży, duży kredyt.
Co było dalej?
W skrócie?
Poproszę.
W skrócie to weszła mi do domu i żąda spłaty gigantycznej kwoty.
A troszeczkę wcześniej?
Wcześniej kupiłem Nintendo, całkiem niedrogie. Oj, no człowiek też chce mieć czasami coś z życia, ale co ja mam? Dziurę w skarpecie, kubek pusty po herbacie. Co mi zostało?
trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy długu.
Jak trzysta dziewięćdziesiąt pięć? Sam słyszałem, że trzysta pięćdziesiąt pięć pięćset po rabacie.
Oj, panie Malinek, raz pan chce rabat, a raz pan nie chce mieć rabatu, a ja jeszcze sobie poklikałam i teraz będę musiała wszystko od nowa robić.
Widzi pan, co tu się dzieje? Niech mnie pan ratuje.
Z przyjemnością. Koszty obsługi prawnej, przejazd Uberem przez miasto, plus podatek V A T, plus lody czekoladowe.
Jaki, co? Jaki Uber? Jakie lody?
No mówiłem, tanio, szybko i przyjemnie. Lubi pan lody czekoladowe?
No, lubię.
No i tu się zgadzamy, ja też. Łącznie będzie pięć tysięcy siedemset złotych. Zgadza się pan?
A mam inne wyjście?
Nie sądzę.
Taniej nie będzie, wiem co mówię.
Ech, zgadzam się.
Jak ja kocham tę robotę. Bierzmy się do działania. Zobacz, trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy do spłaty, doliczmy rabat, dziesięć procent.
No nie, i muszę wszystko resetować od początku. sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset i trzydzieści pięć groszy wakacje w Tajlandii. pięć tysięcy osiemset i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy nowe Nintendo. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć energetyki plus koszty za N F Z plus moja prowizja, czyli łącznie trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy plus rabat dziesięć procent to trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset.
Koszty za N F Z. Ile skorzystał pan z usług medycznych w tym stuleciu?
No raz, może dwa.
Teraz czy dwa?
No raz, tak pamiętam, to było w Sylwestra, dostałem wtedy korkiem od Szamona.
E, N F Z minus pięćdziesiąt procent, rabat świąteczny. Ile tam teraz mamy?
dwieście siedemdziesiąt tysięcy.
Wakacje w Tajlandii, all inclusive, przelot samolotem, jacht.
Ale to zwykła łódka była i nie all inclusive, tylko last minute.
O, faktycznie, takie drobne niedopatrzenie. Pierwszy raz mi się zdarza.
Nowe Nintendo?
Z promocji.
Od razu lepiej. Ile tam teraz mamy?
trzydzieści pięć tysięcy pięćset.
I po robocie.
Naprawdę? Dziękuję. Jak mam się odwdzięczyć?
Tu jest mój numer konta, kontakt, płatność do trzydziestu dni następnego miesiąca. Do usług.
Yy, dźwięk pięćdziesiąty siódmy, scena pierwsza, ujęcie piąte, dubel dwunasty. Pewnie z dwadzieścia dubli będzie.